No siema, siema, tutaj FootballManiak i kupiłem sobie dzisiaj 4 saszetki. Otworzymy je i mam dzisiaj takie wrażenie, że trafimy coś dobrego i oby to się sprawdziło. Ok, pierwsza saszetka z Robbenem. Ok, i mamy tak, Van der Wiela, fajnie, Gignaka, mamy Rising Stara Sandro z Porto, Brauna, Bonucciego i Papastathopoulosa. Fajna saszetka, bo nie było żadnej powtórki, a więc fajnie. Ok, saszetka z Hummelsem. Mamy tak, Szalaja, Negredo, wow, Topmaster Neymar. Wszystko super, tylko niestety powtórka. Mam już dwóch tych Topmasterów. No ale cóż, fajnie będzie gdzieś na wymianę albo coś. I mam jeszcze Luizao, Akinfewa i Buffona. Nie no, Topmaster, tylko szkoda, że powtórka. Mamy tak, Albiola, Heltona, Rising Stara z Ceski Moskwy, fajnie, Hummelsa, Mandżukicza i Hazarda. I ostatnia saszetka z Messim. I mamy tak, Adriano, Cheiro, Impact Signing Thiago Alcantara, Szczęsny, Moisander i Andres Iniesta. No czyli całkiem fajna karta, szkoda tylko, że powtórka, ale ogólnie to niezły unboxing. Pozdrawiam Was, FootballManiak, cześć!